Witam wszystkich ponownie. E, dzisiaj nagram wam taki mały urywek, zjazd z tej tragicznej górki, wyjazd pod górę, no i rozpęd na szosie. Takie trzy małe akcje kontra Ursus C czterdzieści jedenaście przez trzysta sześćdziesiąt Bestia z rozwierconym silnikiem i oczywiście około pięciu ton pszenicy. Także zobaczymy sobie, jak bestia da radę, jak wyjdzie z tym, jak z tym zjedzie. Także no co tu dużo mówić. Jazda. Nagrywam to tylko i wyłącznie dla wielbicieli Ursusa, a i też dla mnie na pamiątkę. Oczywiście nie zjeżdżam drogą, zjeżdżam polem, bo już mam ścieżkę wydeptaną, lepiej jest dla mnie. Trójeczka, trzymam bieg, żeby nie wyskoczył, ale wyskoczył. No niestety bieg wyskoczył, nie dałem rady utrzymać, ale hamulce są bardzo dobre, także gorzej z tamtym ciągnikiem, z tamtą przyczepą. Jak miałem wczoraj wieczorem pełniusieńką naładowaną szczubem, no to musiałem sam samoczynnie wywalić z biegu, bo no jest inne pchanie, tu jest dociążenie na dolny zaczep i, i wiecie jak to jest. Dociąża tył, więc spokojnie wyhamuje. Tamtym bez hamulców przyczepy nie wyhamuje praktycznie w ogóle. No i trója i ogień. No, wyszła na spokojnie. A tamtym wczoraj miałem problem, grzebał się, grzebał. Nie mógł wyjść, ale wyszedł. Trzy.
Cztery i pięć. I luz. Wiele osób powie, że ze mnie wariat, że na luz z góry z tyloma tonami zboża, z hamulcami tylko u ciągnika. Ale daję radę. O. Masej stoi. No i dobra, i piona. Jest wygar! No i lecimy na skup. No i koniec.